Dzień dobry, panie trenerze. Jesteśmy dwa dni przed pucharowym spotkaniem z Koroną Kielce i wszyscy zastanawiają się, jak, jak Stomil podejdzie do tego spotkania wobec tego, co się, co się ostatnio niestety działo w lidze.
No tak jak wszyscy wiemy, no, w lidze nie punktujemy. Te trzy ostatnie mecze były katastrofalne pod wieloma względami. Jest puchar, do pucharu na pewno podejdziemy tak samo jak do meczu ligowego, czyli przygotowani tak, żeby mecz wygrać. Zastanawiam się też, szczerze mówiąc, nad, mocno nad składem na, ten, na, na, na to spotkanie. Na pewno dostaną zawodnicy, którzy mniej grali, to w tym spotkaniu na pewno też damy zagrać. No też musimy zobaczyć ludzi, którzy, którzy mniej dostają szansę, jak na tle tego przeciwnika Korona Kielce sobie poradzą.
Panie trenerze, no nie ukrywajmy, niedzielny mecz z Zagłębiem Sosnowiec no jest ważniejszy niż ten mecz pucharowy z Koroną Kielce.
No tak, pewno, że tak, że liga dla nas jest najważniejsza, ale ja też nie mogę zawodnikom powiedzieć, że puchar jest nieważny, bo wtedy, tak szczerze mówiąc, no po co mamy tam jechać, tak? To do każdego meczu podchodzimy tak, żeby wygrać, aczkolwiek, tak jak mówię, na pewno szansę dostaną zawodnicy, którzy mniej grali.
Czyli zagra, jakby można powiedzieć, zagra więcej rezerwowych niż w porównaniu tym pucharowym spotkaniu z Sandecją Nowy Sącz, gdzie tam pan postawił na taką bardzo mocną jedenastkę.
No tak, no tak jak mówiłem wcześniej, że my chcemy wygrywać po tylu tych pierwszych meczach przegranych, to każdy tego zwycięstwa był bardzo, bardzo czekał na te zwycięstwa, tak samo jak nasi kibice i nie mogliśmy zrobić inaczej, jak, jak podejść do tego, do, do meczu na, z pełnym składem, w pełnym zaangażowaniu. W środę też wyjdziemy z, z pełnym zaangażowaniem, tak żeby ten mecz wygrać, aczkolwiek tak jak mówię, na pewno dostaną też zmiennicy, którzy mniej, mniej grali, też żeby pokazali przydatność do tego zespołu. No też na tle takiego zespołu, jak wcześniej powiedziałem, jak Korona, będziemy troszeczkę też wiedzieli przydatność zawodników do meczów ligowych, ale też i co ich do, co ich do przyszłości. Oczywiście jeden mecz nie zadecyduje o tym, że, że kogoś się skreśli, jak ktoś słabiej zagra, aczkolwiek no, jakieś tam odpowiedzi na pytania na pewno dostaniemy.
Panie trenerze, będzie można jakoś porównać to spotkanie pucharowe do tego, co graliście z Koroną Kielce w sierpniu w lidze?
To znaczy tak, jeśli chodzi o jakieś przygotowanie taktyczne do tego, do, do tego spotkania, to no, wiemy, jak Korona gra, wiele meczów oglądałem, też obejrzałem ten ostatni ich mecz z Odrą Opole, grają w podobny sposób, myśmy wtedy grali troszeczkę też inaczej, bo graliśmy Innym ustawieniem, bo tak początek tego sezonu to ustawienie było inne niż, niż teraz, ale no, musimy dobrze zagrać w obronie. To jest zespół z czołówki, z czołówki tabeli.
Używany Maciej Damc. Simba pauzuje za dwie żółte kartki w pucharze. To ktoś jeszcze może z tego składu wypaść? Bo jesteśmy dopiero oczywiście przed, przed treningiem tutaj wtorkowym.
No czekam, czekam właśnie co z Fundambu, którego na pewno zabrakło w tym meczu ze Skrą, bo jak było widać, to co mówiłem nawet na konferencji, że tutaj celem było strzelenie pierwszej bramkę, tak, bo Skra bardzo dobrze grała w obronie i taki zawodnik jak Fundambu by nam się nieszablonowy przydał, który potrafi niekonwencjonalnie dwóch, trzech zawodników kiwnąć. I przy tym ustawieniu Skry na pewno go zabrakło i chciałbym, żeby Fundambu w środę też, nie grając teraz meczu ligowego, to w środę ten mecz zagrał. Mam nadzieję, że jest zdrowy. Wczoraj dostałem zapewnienie, że dzisiaj jest w treningu, no ale tutaj fizjoterapeuci go zobaczą. Jeśli jest wszystko ok, to, to Fundambu w środę na pewno zagra.
Pamiętam, że w Pucharze Polski to nie wszyscy kibice zawsze o tym pamiętają. Dwóch młodzieżowców musi grać. To jakoś mocno panu komplikuje zestawienie wyjściowej jedenastki?
Nie, no to kompletnie nie, nie komplikuje, bo, bo tam jest rocznikowo, tak jak w Ekstraklasie, także nawet Czajka, który, który gra jako młodzieżowiec w lidze, nie może grać jako młodzieżowiec, a w pucharze może grać. Jest Krzysiek Bąkowski, jest Szabaciuk, Galach, Pawlak, jest wielu zawodników, którzy, którzy mogą zagrać, jest Mysiorski też, także no, kilku zawodników na pewno o statusie młodzieżowca zagra.
Panie trenerze, no i te nieszczęsne rzuty karne, bo w Pucharze może się to tak zakończyć. Stomil w lidze miał trzy rzuty karne, trzy, trzy zmarnował. Skąd to się bierze? Jak, można to jakoś racjonalnie wytłumaczyć?
<laughs> Racjonalnie to na pewno nie, no pierwszy, kar, pierwszy karny strzelał Wojtek Rejman, który nie trafił z Arką Gdynia. Ten mecz też, jak strzeliłby tego karnego, można było, można było pokusić się o zwycięstwo, bo wiadomo, że bramki zmieniają oblicze spotkania. W następnym spotkaniu, którym mieliśmy rzut karny, strzelał Mikita, który no, co prawda za pierwszym razem nie, nie, nie strzelił bramki po, po rzucie karnym, ale dobitkę skutecznie tutaj, można powiedzieć, dobił i e, powiem tak, no Mikita na treningach, po każdym treningu, nie ma treningu w tygodniu, żeby Mikita nie trenował, oprócz niego jeszcze Moneta, pozostali zawodnicy Fundambu, Żwir, oni trenują te, te rzuty karne. Na treningu to wygląda bardzo dobrze. No Mikita, myślę, że na, na, na dziesięć w treningu, nie wiem, te dziewięć zawsze rzutów karnych strzeli. Tutaj niestety uderzył po prostu za lekko, za słabo, zły nabieg, bo już jestem po analizie, dzisiaj zaraz będziemy siadać z chłopakiem i to wszystko pokażemy. Mnie też wiele rzeczy denerwuje, no ale ja nie wejdę za, za, za Mikitę, nie strzelę, nie strzelę karnego. No, on bardzo chciał, bardzo przeżywał, bo on wie dobrze, że Jakby wykorzystał ten rzut karny, to, to mecz mógłby się potoczyć w drugą stronę. My wiedzieliśmy, że jeśli my stracimy pierwszą bramkę, to Skra się mocno zamuruje i nam nie jest, nie jest łatwo taki mur, nie wiem, dziesięć plus bramkarz osobowy przełamać. Wiadomo, że w tych meczach z Miedzią, z Tychami, którym żeśmy wygrywali, to graliśmy bardziej z kontry, a nie w ataku, w ataku pozycyjnym. Nie jest przypadek, że Skra nie traci praktycznie w ogóle bramek, nie, nie strzela za dużo, ale też nie traci, ale to nie traci dlatego, że po prostu broni się całym zespołem. My popełniliśmy karygodne błędy, bo w jednym, można powiedzieć, zdarzeniu, mówię, będąc już teraz po analizie tego, tego spotkania, to w jednym zdarzeniu popełniliśmy ze cztery błędy. Pierwszy błąd to był złe wprowadzenie Remisza, drugi błąd to było brak asekuracji wprowadzenia Remisza przez defensywnego pomocnika lub ten. Trzeci błąd to było łapanie na spalone przez Czajkę i czwarty błąd to był wślizg w polu karnym. No, nie robi się wślizgu w polu karnym, gdzie jest jeszcze jest drugi, drugi zawodnik. No, ja na pewno jako trener tego nie, nie uczę, ale ja za to odpowiadam. Oczywiście ja jestem trenerem, ja mogę raz skrytykować zawodników, drugi raz ich po, pochwalić. Ja za to wszystko biorę odpowiedzialność, ale na pewno żaden trener, który, którego ja znam, jak, jak pracują trenerzy, to nikt nie uczy, żeby przy takich sytuacjach no, robić wślizgi w polu karnym, gdzie jest z boku boiska, gdzie jest jeszcze bramkarz, gdzie jest jeszcze jeden zawodnik. No, Remisz podjął taką, a nie inną decyzję, kosztowało nas to rzut karny, strata, strata punktów, no ale to no, mówię, zawodnicy podejmują, my przygotowujemy zawodników na konkretne spotkanie, pokazujemy fajne, dobre strony Skry na przykład, tak jak mówię, czy przeciwnika, słabsze, co, mo- co możemy wykorzystać. No ale my no, nie uczymy w polu karnym, że jak będzie piłka zagrana, że mamy ślizgiem, absolutnie. No, trzeba to tak odprowadzić zawodnika, żeby nie, nie uderzył, jest podwojenie i nie ma żadnego problemu. W ogóle to łapanie to jest na spalonym, gdzie dzisiaj mamy V A R, to trzeba grać po prostu do końca, nie łapać na spalone, rękę podnosić, bo to też spowolniło naszych zawodników, jak wracali za tym zawodnikiem. I tak jak mówię, cztery, a nawet jeszcze tam jeszcze piąty, piąty błąd był taki, że nasz lewy obrońca, czyli Strauss, w momencie, gdzie nasz prawy obrońca jest wysoko, no też nie ma prawa tak wysoko stać, tylko powinien zawęzić do środka. To są rzeczy, które my robimy w treningu. No niestety mecz przychodzi, jest, jest jakieś tam powiedzmy takie zaangażowanie, jak, jak, jakie jest w tym, ale na pewno no, takich rzeczy nie uczymy zawodników i oni wiedzą, że popełnili błąd, tak? Powiedzmy, jest takich sytuacji, gdzie Remisz wprowadza piłkę dziesięć, a w tym, w tym w dziesięciu jedną tak zawodnicy zrobili i, i z tego poszła kontra i popełnili kilka błędów i dostaliśmy bramkę, tak? Nie potrafiliśmy niestety na to zareagować Strzelając bramkę wyrównującą, czy, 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 czy nie wiem, jakąkolwiek bramkę, żeby, żeby wygrać mecz. No, trzeba strzelać bramek. No niestety my tych sytuacji ze skromnie mieliśmy za dużo.
Wspomniał pan przed chwilą o, o braniu za to wszystko odpowiedzialności jako trener. Czy ktoś z pana przełożonych już z panem rozmawiał o obecnej sytuacji Stomilu? Pan może dostał jakieś ultimatum od zarządu na najbliższe spotkania?
Ja nie dostałem żadnego ultimatum. Ja, ja rozmawiam z prezesem, można powiedzieć, z właścicielem, można powiedzieć, że codziennie o, o, o sytuacji. Ja powiem jedno, my, my jesteśmy już po, po, po dość długim okresie, jeśli chodzi o, o tutaj o, o Stomil i o to, jak budowaliśmy e, drużynę i powiem szczerze, no dzisiaj ta drużyna na pewno wymaga, wymaga wzmocnień, bo to już życie pokazało, że, że tak jest i na pewno o tym żeśmy też rozmawiali. Ten zespół trzeba, trzeba wzmocnić. Wiadomo, jak był budowany na prędce, jak był budowany zespół za jakie pieniądze, to, to, to nie jest, ale my w tych chłopaków od początku żeśmy wierzyli po to, żeśmy ich ściągali i oni też dostali w jakimś tam stopniu, prawie każdy zawodnik dostał, można powiedzieć, szansę też, żeby się pokazać i w treningu. Wiadomo, że większość zawodników jest z niższych lig, bo dzisiaj z pierwszoligowych zawodników mamy Mikitę, który był po kontuzji, który zagrał w zeszłym sezonie dwieście minut. Moneta, którego znałem już z czasów Bytowi, który też był rezerwowym, można powiedzieć, w, w Tychach i budowaliśmy zespół za pieniądze, jakie nas było stać. Ja wiem, że dzisiaj kibice by, by chcieli yy, wyników na miarę, nie wiem, Arki Gdynia i tak dalej, tylko trzeba też porównać troszeczkę ten potencjał, który, który my mamy i którym dysponujemy na, na dzisiaj zawodników, gdzie oni wcześniej grali, bo część zawodników jest z zespołów rezerw, tak. Oczywiście to są fajni, utalentowani chłopcy, ale to oni też potrzebują czasu na to, żeby się pokazać. No taki Sylda, który zagrał niezłe, niezłe spotkanie w meczu pucharowym, później dostał szansę też w Tychach, zagrał, zagrał nieźle, ale on też będzie błędy popełniał, bo to jest chłopak, który najwyżej grał w trzeciej lidze. Tak on był ściągany tak naprawdę jako trzeci, trzeci bramkarz. Wypadł tam młody Bąkowski, który też nie przyszedł z ekstraklasy czy z pierwszej ligi jako grający bramkarz, tylko jako bramkarz drugoligowych rezerw Lecha Poznań. On też dostał tak naprawdę szansę pokazania. To jest bardzo dobry bramkarz, uważam, że będzie grał jeszcze na bardzo wysokim poziomie, ale swoje błędy niestety mamy też wkalkulowane, że on będzie robił. Najgorsze jest to tylko, że błędy, które my popełniamy, skutkują nam niestety bramkami. Tak samo w meczu ostatnim, przedostatnim z Sandecją. No my mieliśmy z dwóch metrów sytuację, mogliśmy strzelić, przynajmniej remis z tego, z, z tego by był. Drugą bramkę dostaliśmy, jak graliśmy w dziesięciu, bo Simba akurat leżał z boku nieprzytomny. Też powinniśmy się inaczej przy tym zachować, no ale, ale strzelamy później bramkę jakąś kontaktową, tak, z tego rzutu karnego Mikity, ale mamy w ostatniej minucie meczu Z dwóch metrów sytuację do pustej można bramki, to trzeba, no niestety trzeba to wsadzić, tak? I jest przynajmniej punkt z tego, co, co nam gdzieś tam wcześniej nie, nie poszło. W meczu z Sandecją no cztery błędy były bramkarzy, no i kto był na, na spotkaniu, to to widział i tutaj nie ma co ukrywać i to, to nie jest tak, że tutaj ktoś obarcza zawodników, tak? Ja tych zawodników wystawiłem, ja za to biorę oczywiście odpowiedzialność, ale ja powiem szczerze, na kogo innego nie mogłem postawić, bo, bo, bo innych zawodników akurat w tym momencie no nie było, tak? Wypadł nam Dams, który zaczął bardzo fajnie grać, który się zaczął też od, odbudować i też w Tychach to był nasz najlepszy zawodnik, Damc, ale pamiętajmy, że on też dwa lata wcześniej nie grał, dlatego też te, te, te kontuzje. Wszystko, kto mądrze na to wszystko spojrzy, to zobaczy, dlaczego jest. Dzisiaj taki Sosnowiec ma od nas dwa punkty tylko więcej, ale oni mają zespół złożony od dwóch, trzech lat, który był budowany, a my mamy zespół, który parę miesięcy temu miał w ogóle nie grać w, w, w pierwszej lidze. My naprawdę, ja, ja wam powiem jedno, ja miałem dziesięciu innych zawodników jeszcze do, do Stomilu przymierzanych, bardzo dobrych, którzy dzisiaj strzelają bramki w Chrobrym Głogów, jeden z zawodników, który miał przyjść do nas, ale wszyscy nas przebijali, nas przebijały nawet drugie ligi. Miałem fajnego napastnika, który strzela bramki w drugiej lidze, a do nas nie przyszedł, bo dostał trzy cztery tysiące więcej. No naprawdę uwierzcie, że, że nie było łatwo. Tutaj prezes też stawał na głowę, żeby, żeby te pieniądze porównać. Ja wczoraj jestem, rozmawiałem też z trenerem Tworkiem, który w tamtym sezonie był rewela-, rewelacją sezonu, zajął piąte miejsce. Dzisiaj od początku sezonu wygrał jeden, jeden mecz i dzisiaj on się już nie zna, nie jest trenerem, który, który się zna. Ja też bez pieniędzy zrobiłem w Bytowi baraże, mając budżet milion, milion dwieście, ale tutaj też mamy jeden z najniższych budżetów, jeśli chodzi o pierwszoligowe boiska. To dla porównania Warta, jak robiła awans do Ekstraklasy, miała osiemdziesiąt tysięcy miesięcznie więcej niż my mamy, tak? No to jest, to jest przepaść. To ja mam ośmiu zawodników po dziesięć tysięcy dodatkowych do tych, co my, co, co my mamy. Yy, To są perspektywiczni chłopcy, którzy staramy się i są mecze, które będziemy wygrywali, a są mecze niestety, które popełniamy błędy. No, tak się przyjrzę, przy, patrząc od początku sezonu, no to my tak naprawdę yy, większość tych błędów, które popełniliśmy i straciliśmy te bramki, to były błędy przede wszystkim indywidualne zawodników. To nie było, że nas tam rozkrypali, nie wiadomo jak tam i tak dalej, tylko po prostu yy, ktoś popełnił, ktoś popełnił błęd. Oczywiście ja stawiam na tego zawodnika, to ja za niego też odpowiadam, ja też chłopakom mówię, że wy się nie bójcie grać i tak dalej, bo ja, jak ty popełnisz błąd, ja za to wezmę na klatę, tylko o tym się mówi, rozmawiamy, to yy, nie jest tak, że, że mówię teraz, nie wiem, Syldak jest zły, bo wpuścił trzy bramki. Ja powiem szczerze, że no przez tyle lat, który jestem trenerem, a byłem też asystentem trzech trenerów, no nigdy mi się w życiu nie zdarzyło, żeby bramkarz w jednym meczu trzy bramki zawalił. No to jest pan Michalewski, który komentował ten mecz w Polsatu, powiedział, że szesnaście lat komentuje mecz, mecze i mówi, że nie widział też takiej sytuacji, że w jednym meczu bramkarz trzy bramki zawala, wchodzi następny i tak naprawdę czwartą bramkę też na czwarty metr nie wychodzi i też dostajemy bramkę, gdzie gonimy wynik. Ale tak jak mówię, no jest tak jak jest. Na pewno brakuje tego drugiego zespołu, żeby ci bramkarze się ogrywali, bo y, fajnie bramkarze pracują, jak jest y, drugi zespół, to tak, możemy sobie drugiego, trzeciego bramkarza rotować w zespole rezerw. On ma cały czas granie i to też z tego wynika. To nie jest, że trener Norko źle pracuje z bramkarzami, bo, bo pracuje, uważam, y, bardzo dobrze, no ale oni po prostu nie mają rytmu meczowego i nie da się bramkarza postawić tak sobie z treningu i on będzie nagle nam super bronił. Zdarzy się jeden mecz, że nam fajnie pobroni, ale drugi, trzeci może popełnić błędy.
Panie, kiedyś też nie było drużyny rezerw i tu jeden z trenerów takie sparingi grał z drużynami trzeciej, czwartej ligi gdzieś w środku tygodnia. Może to jest jakiś pomysł?
To jest, to jest na pewno tak, no ale patrząc na nasze ostatnie dwa tygodnie, no to tak szczerze mówiąc, no nie było kiedy nawet, żeby, żeby tego tutaj zrobić, tak, no bo my graliśmy praktycznie co trzy cztery dni, to nie ma możliwości, bo teraz tak, dziesięciu, dwunastu zawodników to jest taki cały czas, którzy, którzy gdzieś tam grają, no to siedmioma, ośmioma zawodnikami to też nie zagramy, nie zagramy sparingu. Myśmy o tym myśleli, rozmawialiśmy, ja tu z Grześkiem Lechem też rozmawiałem na ten temat, czy jakąś drużynę tutaj gdzieś z boku nie wziąć. Nawet myśleliśmy teraz, jak już będziemy mieli ten, co prawda jest końcówka sezonu, ale to chociaż też i też nie wszystkie zespoły chcą w środku tygodnia przyjechać i grać, bo to też zależy też od przeciwnika. Był taki pomysł, ale mówię, no te ostatnie dwa, dwa tygodnie no niestety nie mogliśmy sobie na to pozwolić, no bo mecze były po trzy cztery dni.